Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Można powiedzieć, że druga część tego materiału, co zabieram do Holandii, dwójeczka, czyli teraz przechodzimy do jedzenia, więc co tutaj mam zrobione. Czyli tutaj mamy jakiegoś kurczaka, to są kotlety z piersi, no ja lubię akurat z piersi, schabowe średnio przepadam za schabowymi, więc schabowych nie robiłem. Tutaj mamy kotlety mielone. Tutaj mamy bigos, oczywiście to wszystko jeszcze będę dokładnie porcjował, czyli będę sobie robił takie porcje, które później będę oczywiście spożywał, więc wiadomo, że większość z tego od razu pójdzie do zamrożenia i później sobie po prostu taką porcyjkę wyciągam, do tego jakieś ziemniaki robię, czy frytki, jakąś surówkę i mam gotowy obiad na szybko po powrocie z pracy. Tutaj wiadomo, no tego typu rzeczy, czyli jakieś tam pasztety, jakaś taka szynka, tego za dużo nie brałem, bo to jakoś nie za bardzo przepadam, ale również coś takiego można brać. Jeżeli jedziecie przez agencję, no to wiadomo, że większość weźmiecie takich rzeczy plus jakieś konserwy. Ja akurat mam lodówkę, mamy we dwójkę z Piotrkiem póki co w dwie osoby całą lodówkę dla siebie z zamrażalnikiem, dosyć dużym, więc tego jedzenia mogę nabrać dosyć dużo, więc nie ma problemu, zaraz to będę wszystko porcjował i później idzie to do tej lodówki, w której w tej chwili jeszcze są wędki. Wiadomo, mamy jeszcze pierdzielnik, bo mówię, jeszcze się nie zacząłem za bardzo pakować, zaraz, zaraz się zacznę pakować do Holandii, więc te rzeczy są bardzo luźno powykładane. Jedzenia mam jeszcze więcej, pokażę Wam, jak to jeszcze wygląda w lodówce. No nie chciałem wszystkiego wyciągać, teraz też jest około 30 stopni, więc no mówię, to tylko chwilę nagram i zaraz to jedzenie też chowam, żeby to za długo bez lodówki nie leżało. Tutaj jeszcze <laughs> jakieś rzeczy mamy. Coś takiego, jakieś worki na śmieci, papier toaletowy jakiś tam w niewielkich ilościach biorę i też jakieś tutaj jeszcze pasztety, jakiś ketchup i tak dalej, szczoteczki, jakiś żel pod prysznic. Więc teraz przechodzimy do lodówki. Mówię, nie chciało mi się wszystkiego wyciągać. Zobaczcie, tą całą górę biorę. Czyli to są jakieś serki topione, pierogi, parówki, to jest monte. Tutaj też jakieś tam polędwiczki, trochę tych plasterków takich gorszych jakościowo. Tutaj jakieś mam popakowane, takie sklepowe, lepsze jakościówki. No i praktycznie tutaj ten dół tak samo, też jakieś jeszcze plasterki. Mam jakieś kabanosy, kiełbasa, właśnie jajka też swojskie mam też również będę brał. No tej flaszki akurat chyba nie wezmę, to jest prawie 2 litry. Mniejsze gabaryty sobie wezmę, więc mówię, tego jedzenia, jak sami widzicie, trochę jest całkiem dużo jedzenia Przygotowanego tutaj na miejscu, żeby później po prostu no nie tracić na to czasu, bo nie zawsze będzie na to czas czy ochota, żeby sobie po prostu coś konkretniejszego przygotowywać, ale ja robię na tej zasadzie, że tak powiem, nie zjadam oczywiście w pierwszych, nie wiem, 2 tygodniach tutaj tego wszystkiego, co miałem przygotowane już tutaj na miejscu, czyli powiedzmy tak trochę jakościowo lepszych rzeczy, a później będę, nie wiem, jakieś pizze i hamburgery jadł kupowane w Holandii, tylko ja sobie właśnie jednego dnia zjem coś takiego, drugiego dnia zjem sobie na przykład pizzę, którą gdzieś tam w sklepie w Holandii kupię, trzeciego dnia sobie coś tam zamówimy, jakieś jedzenie do domu, czy do jakiejś restauracyjki się skoczy. W sumie to ma jakieś 2,5 miesiąca, więc na pewno to jedzenie się nie zmarnuje. Mówię, to będzie jeszcze porcjowane, później będzie mrożone i taką porcyjkę sobie wyciągam, do tego właśnie jakieś tam ziemniaki, frytki, suróweczka i mamy gotowy obiad. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o mnie. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, do usłyszenia.